Dobrze, to przechodząc do meritum, moją pracą inżynierską, a dokładniej tytułem było oprogramowanie wykorzystujące uczenie maszynowe do oceny stanu kręgosłupa w obrazowaniu M R I, czyli rezonansu magnetycznego. A moim promotorem był profesor Rumiński, któremu chciałem bardzo podziękować za to, że na taki temat się zgodził. Przechodząc praktycznie do rozwiązywanego problemu, o co tak naprawdę chodziło w pracy, całym zamysłem było poddanie wyzwaniu o, o obecnie istniejących metod, które były w danym czasie, czyli praktycznie rok temu popularne, do osiągnięcia zamierzonego efektu, który jest tutaj widoczny bardziej po lewej stronie, czyli wygenerowania tak naprawdę. O, okej. To był zły pomysł i przepraszam, już zostawiam dalej. Okay. Wygenerowanie automatycznych parametrów anotacyjnych związanych z strukturą, którą obecnie chcemy mierzyć, tak żeby dowolny system szpitalny był w stanie przetwarzać bardzo duże zbiory danych autonomicznie i bez potrzeby poświęcenia na to pracy lekarzy albo specjalistów radiologii. Natomiast w danym momencie odwoła-, punktem odwoławczym były już dość starsze, ale dalej triumfujące unety oraz modele oparte na transformerach, które osiągały dobre wyniki, natomiast nie w kontekście danych medycznych, których cechą charakterystyczną jest to, że jest ich bardzo, bardzo mało i pracowanie z nimi jest zupełnie innym rodzajem wyzwania niż pracowanie z standardowymi obrazami. Przebieg pracy tak, zaczął się oczywiście standardowo. Zaczęli, zacząłem od analizy źródeł, które ustaliłem, jak faktycznie praca powinna przebiegać, żeby osiągnąć jakiś mierzalny efekt, który byłby poza tym, że rozwojem dla mnie, sukces, zakończyłby się sukcesem, a także był jakkolwiek sensowny klinicznie, czyli to przełożenie pracy, która została wykonana, miałoby potencjalnie w przyszłości zdolność aplikowania dla rzeczywistości. Dane, które zostały wykonane, dane, które zostały wykorzystane, są, pochodzą z publicznego zbioru związanego z obrazowaniem M R I w odcinku lędźwiowym. Danych pacjentów było około sześciuset, co jest dość dużym zbiorem. Zaprezentowane zostały promotorowi oraz sobie proof of concept danego rozwiązania, czyli jak tutaj do końca widać, próba wyłonienia optymalnej ilości struktur, które można niezależnie wyizolować oraz wysegmentować z danego obrazu medycznego. Finalną, finalną ilością były cztery struktury, które, którymi pracowano następnie dalej.
Podjęta decyzja o wyborze architektury, którą przełożę na następnym slajdzie, natomiast do eksperymentów finalnie przyszło ponad jedenaście popularnych w danym momencie architektur, które zaadaptowałem na potrzeby tego rozwiązania. Po procesach eksperymentów wyniki, które były bardzo zadowalające jak na <laughs> obecny status zarówno mojej wiedzy, jak i możliwości, ale też w skuteczności przebijającej dziewięćdziesiąt osiem procent parametru jakościowego związanego z segmentacją oraz pewne novelty, które udało się osiągnąć dzięki uprzejmości Kliniki Katedry Neurochirurgii na Gdańskim Uniwersytecie Medycznym, czyli ocena przydatności danego rozwiązania, które wskazywało zakres od częściowo użytecznego do bardzo przydatnego. Uzyskane wyniki, jak widać, w strukturze, która była wygrywająca, wyłaniająca się, był model U Net plus plus, który jest dość obliczeniowo skomplikowany i można powiedzieć starszym rozwiązaniem dwa tysiące osiemnastego roku. Natomiast udało się osiągnąć na nim zadziwiająco dobre wyniki dla, dla, dla danego wyzwania, oraz, a w kontekście state of the art danego momentu, czyli modelu Segment Anything od firmy Meta, udało się osiągnąć dwuprocentowy, jednakże z dziewięćdziesięciu dwóch do dziewięćdziesięciu czterech procent poprawy jakości segmentacji danych, danych struktur. Tutaj jest drobna wizualizacja. Tak naprawdę bardzo trzeba byłoby się skupić, żeby zauważyć różnicę pomiędzy tymi trzema kręgami. Natomiast bardzo, bardzo krytyczną informacją jest poszatkowanie, powiedzmy, granic obrazu. Jest to dość istotne, zwłaszcza w kontekście nagromadzenia się struktur na sobie, a ich precyzyjna segmentacja. Kierunkiem dalszej pracy, które, które jest obecnie realizowane, było przełożenie danych osiągnięć do wysegmentowania rdzenia, zobrazowania M R I, a następnie działanie w kierunku analizy stenozy, czyli rwy kulszowej, mającej na celu automatycznie określenie danego stanu zaawansowania tej choroby bez potrzeby pracy lekarza. Jest to tak naprawdę bardzo, do, do, bardzo skalowalne rozwiązanie. Doświadczony neurochirurg zwraca, analizuje dane zdjęcie w tym sektorze problematycznym około praktycznie siedemnastu sekund, jednak e, możliwość przeprowadzenia analizy na tysiącach zdjęć jednocześnie jest pewną przewagą. Natomiast całą wiedzą umiejętności, które były dla mnie bardzo kluczowe, było wykorzystywanie interdyscyplinarnej wiedzy specyficznej dla inżynierii biomedycznej, czyli połączenie podstawowej wiedzy medycynie, A I, inżynierii, ale także pierwszej styczności z wykorzystaniem A I w danych medycznych, które są bardzo szczególnym typem danych, oraz tak naprawdę pogląd na specyfikę praktycznych projektów dla rzeczywistej korzyści klinicznej, czyli taki pogląd wyrażony, jak należy prowadzić projekty i jakie, jakie cele należy sobie ustawiać, żeby faktycznie te nasze, nasze inżynierskie osiągnięcia były przekładane na rzeczywistość. Dziękuję.